Dobra, siema. Dziś sobie nagrywamy. Będziemy robić sobie prawo jazdy ogólnie w takiej fajnej gierce. Dosyć. No i <laughs> to tyle mi się wydaje do powiedzenia. Ogólnie możecie subskrybować i lajkować filmiki. Na 30, na 20, dobra, na 10 lajków będzie następny filmik. No. No i to tyle na razie. Dobra, już nas ładuję. O, jesteśmy. Trzeba odpalić sobie. Dobra. Jest noc w ogóle. O Jezu, przeszkody mi tu zrobili. No jeszcze tędy pojadę. A bo tu światło było. Aha, no to XD. O, masz to. Jak wąsko, o Jezus. Dobra. W ogóle tu auta stoją. Dobra, jesteśmy. Gdzie mam jechać? Tam. Chyba. Ej, nie wiem. O dobra, no tutaj. O, nie, nie lubię takich dróg. Ej, to jest takie niefajne. Muszę cały czas skręcać. I tu jest duże prawdopodobieństwo, jak auto ci jedzie. O, właśnie. I jak będziesz zakręcać, to możesz się zderzyć. Ale tu widzę, że... O Jezu, ale szybko jechało. Tu widzę, że nie ma takich wąskich dróg na tej mapie. I patrzcie, jaka ładna zorza polarna. O kurde. Prawie jeszcze. On pewnie wyskoczy coś. Nie. O. Dobra. O, padać zaczęło, trzeba wycieraczki wyłączyć. O kurde. Ej, co ja zrobiłem? Czekajcie, musimy wycofać. No nie wiem, to nie auto mnie nie skręciło, nie? Po prostu. Jakby nieźle.
Ile? 60 na godzinę. A jechałem 61. No dobra. Nie wiem, ile jeszcze opadać przestało, to wyłączamy wycieraczki. O kurde, patrzcie, oni tu sobie tak zjeżdżają. Ładnie tu w ogóle to zorza polarna, nie? O, my chyba tu parkujemy, no. Nie wiem, czy tyłem? Ej, nie mam pojęcia. Nie, tyłem na pewno nie chyba. Dobra, uff, zaparkowaliśmy. O, ja cię, dobra, to pomijamy chyba, no. Oh my god, te reklamy. Tylko te reklamy, reklamy i reklamy. Dobra, pomijamy to. Dobra. Dobra, jedziemy drugi raz. No dobra. To już chyba ostatni tor na dziś, mi się wydaje. A tu nie było trzeba tego. No, tak mi się wydaje, że to ostatni tor jest. Na dziś. Bo nie wiadomo też, ile nam to zajmie. Jak... No może w sumie to nie będzie ostatni. Nie wiem, nie wiem. Zobaczymy. Dobra, jedziemy. Nie no, chyba wyprzedzimy go, no tak wolno jedzie, Jezus Maria. Strąbimy go. Co kierunkowskazy? A, no niepotrzebnie włączyłem. Dobra, o kurde, ale mi wyjechał. Ja mam pierwszeństwo chyba. Dobra, my już blisko, to może jeszcze zrobimy coś jednego. Ej, no to co szybkie było, a tu to chyba trzeba... O, punkty karne mogę usunąć. Jest! Jest! Punkty karne usuwamy sobie.
Jak chcecie, to możecie pisać w komentarzach, co następnego mam nagrać, bo nie wiem, co mam nagrywać dla was ogólnie. No to piszcie w komentarzach, nie? Po co oni w kółko chodzą? Mhm. Dobra, trzeba skręcić. Dobra, mamy. Zawróciliśmy. Tak? Jest. No dobra. Nie no, to zróbmy sobie jeszcze jeden tor, ale to już jest tak na pewno ostatni. O jacie, co to z reklamy? Cały czas są reklamy, nie? Jak chcecie, to mogę wam nagrać też odcinek, jak gram w 99 nocy w lesie. Tylko napiszcie, możecie napisać co w sumie, ale napiszcie też, czy sam, czy z iloma ludźmi możecie napisać. Jak chcecie. Dobra. Jest 9:02. Dobra. To ostatnia lekcja. Uznajmy, że to będzie ostatni tor. Gdzie ja mam jechać? O nie, zjeżdża. Ej, to jest to, tylko że jakby teraz zjeżdżamy z górki. O kurde, o Jezus, ale się zderzyłem. Ja cię kręcę. 10 monet? Nie. Wyprzedzamy go. Dobra, wyprzedzamy ich. A nie, tak wolno jeżdżą, to... Dobra. Tu trzeba też uważać trochę, bo te auta tak sobie wyjeżdżają, że... Dobra, widzę, że blisko jest. No jedź. O, dobra, pojechał. Jest.
Dobra, o dobra, my już zjechaliśmy z tej góry chyba. No, udało się, jest. Oh my god, gdzie ja wjechałem? Dobra, już, już, już zjechaliśmy z tego czegoś dziwnego. Skręcam. Czym on na czerwonym pojechał? No nieźle. W ogóle się światło nie zmieniają. O, dobra. Ej, co? Czemu? Jak czerwone światła niby? No to nieźle. Dobra, tu to nam zaliczy. Tu też nam zaliczy. No niepotrzebne kierunkowskazy niby. No jak przecież skręcam. Oh my god. No to nie wiem jaki medal, trochę chyba słaby. Dobra. A czemu mi wchodzi w to? Jezu. W co mi wchodzi, no? O, dobra. Dobra, na dziś to już tyle, więc nara.